Cześć, z tej strony Wojmistrz z kanału NIElektronik. Dziś odcinek specjalny, ponieważ mój kanał przekroczył pierwsze 100 subskrypcji, za co chciałbym Wam bardzo podziękować. Jako że jest to odcinek bonusowy, czy też specjalny, chcę Wam pokazać, dlaczego rzucam wapowanie. Pierwszego papierosa spróbowałem w 1983 roku, jeśli dobrze pamiętam, a faktycznie z zaciąganiem się zacząłem palić od 1985. Paliłem tytoń z różnymi przerwami, aż do zeszłej dekady, kiedy uznałem, że jest to za drogie i przerzuciłem się na wapowanie. Papierosy w UK są bardzo drogie, stąd był szmugiel tych papierosów z Polski do Wielkiej Brytanii i to były możliwości zaopatrzenia się ewentualnie w tani tytoń. No dobrze, więc co się stało, że teraz całkowicie odstawiam wapowanie? Sami zobaczcie. To jest mój e-cig, czy tam e-papieros, jak kto woli. Lubiłem palić fajkę, stąd taki ustnik. Reszta nie jest modyfikowana. To urządzenie już poznaliście w ostatnim filmie. Przetestowałem je w różnych warunkach i jestem bardzo zadowolony. Poza czasem pracy na dostarczonym ogniwie. Zawapuję ostatni raz dla celów naukowych. Niech skończy piszczeć. Omówmy sobie, co tu widać. Jak widać, cząsteczki PM2,5, 10,1 osiągnęły granicę pomiaru tego urządzenia. 2000. Aldehyd mrówkowy i inne lotne związki organiczne sami widzicie, a to tylko wapowanie, nie wspominając o paleniu.
Sami wyciągnijcie wnioski. Ja postanowiłem rzucić wapowanie, jak kiedyś zostawiłem palenie. Dodam jeszcze, że w tym pomieszczeniu pracuje filtr powietrza, dość wydajny. Sami widzieliście, że po położeniu tego urządzenia na stole jeszcze wystarczająco dużo utrzymało się tych związków, żeby ponownie uruchomił się alarm. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego odcinka. Jeśli się podobało, jak zwykle, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, trudno. Dział komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych moich filmów, wciśnijcie dzwoneczek. Jeszcze raz dziękuję za pierwsze 100 subskrypcji i do zobaczenia. Trzymajcie się.